Cześć! Kochani, często w komentarzach piszecie, żebym dla was nagrała room tour mojego nowego pokoju. Zatem zaczynamy!
Michasia, mówiłaś coś?
Stop! Marzena, co ty robisz?
Co mówisz? Nie słyszę, bo kawę sobie robię.
Mamo! Nagrywamy room tour!
Ale jak? Przecież pokój jeszcze w ogóle nie jest gotowy.
Marzena!
To, to zaczynamy jeszcze raz.
No nie ma co, świetnie, nagrywacie room tour niedokończonego pokoju.
Mamo, ale widzowie pisali, że bardzo chcą.
Ale ja bym jednak z tym poczekała.
Ale na co ty chcesz czekać? Przecież cały pokój jest już gotowy.
Chcecie, żebym nagrała room tour mojego pokoju, w jakim stanie jest obecnie? To zostawcie łapki w górę.
Ale co wy chcecie nagrywać? Tutaj tyle rzeczy jeszcze brakuje.
Czego tu brakuje?
Tak? No to pierwsze, neon.
No to wystarczy tylko zamontować i będzie.
Dwa, ściana przy łóżku.
Gotowa.
Tak, tylko trochę farby odpadło.
Przecież sąsiad naprawił ścianę.
Raczej pomazał, ale okej.
O, masz rację, pomazał.
Byłyście obie takie zachwycone, jak on to zrobił.
Dobra, to to nagrywamy, daj spokój.
To jeszcze raz, ja wychodzę i zaczynamy.
To ja w takim razie idę, nie przeszkadzam.
No poczekaj, ja też.
No gdzie?
Bo my tak zaczynamy, Michaśka, to przygotuj się.
Dziwne, ciekawe, czy w ogóle widzom się to spodoba i zostawiam wam łapki w górę.
A czemu tak myślisz?
No bo pokój jest niedokończony, no i jaki to room tour?
No zobaczysz, widzom się spodoba.
Też tak uważam. Michaśka, zaczynamy, zamykaj drzwi.
Nie, idę wypić kawę.
No. Gotowa? Idę.
Cześć kochani, dzisiaj dla was nagrałam room tour. No nie, nie nagramy tego.
No, kto znowu idzie?
Nie nagramy się tego.
No otwórz, Marek!
Chwila!
Daj mi to, to tą kamerę.
Kto to tam idzie?
Ileż można czekać? Otworzę sama!
I gitara.
Dzień dobry, pani Marzeno.
Dzień dobry.
Dzisiaj tylko na chwilę.
To zapraszam. A co to? Na zakupach pan był?
Nie, proszę, to dla pani.
Dla mnie?
Nie, nie, dla państwa króliczków. Słyszałem, że uwielbiają pietruszkę i bazylię.
No tak, i to bardzo.
Ale tak właściwie przychodzę do państwa w zupełnie innej sprawie.
A co się stało?
Pani Marzenko, przychodzę się pożegnać.
Słucham, pożegnać?
No tak.
Michasia, Marek, chodźcie na chwilę.
O, dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry.
Posłuchajcie pana sąsiada.
Przychodzę się dzisiaj z państwem pożegnać.
Ale co się stało? Dlaczego?
Wyjeżdżam.
Gdzie?
Ale kiedy?
Wyjeżdżam jutro do sanatorium, pani Marzenko.
Mmm, sanatorium miłości.
No co pan, z żoną jadę?
Yy, mąż żartuje, Marek.
No czyli co, widzimy się za dwa tygodnie.
Nie, wyjeżdżamy na miesiąc.
No to w takim razie życzymy udanego wyjazdu.
Pani Marzenko, ale ja właściwie przychodzę z prośbą do państwa.
Tak?
Pani Marzenko, proszę poczekać, za chwilkę wracam, dobrze?
Dobrze.
I pan się zamknie.
O co mu chodzi?
Bo ja wiem.
Wiem! Może chcesz, żebyśmy mu mieszkanie przypilnowali.
Ale by było.
Tato, chodź, nagrywamy.
No. Początek jest nagrany, to od czego teraz zaczynamy?
To zacznijmy od toaletki.
Jestem gotowy, to w takim razie zaczynaj.
Więc tak, tutaj mamy toaletkę. No już mnie to bierze, tato.
To już trzecie podejście.
Chyba tego dzisiaj nie nagramy.
Poczekajcie chwilę, sąsiad przecież mówił, że zaraz wróci.
Trzeci raz już to nagrywamy.
Trzeba było słuchać sąsiada, przecież nam mówił, że przyjdzie zaraz.
Typowe.
Jestem, pani Marzeno.
Zapraszam do kuchni.
Dziękuję.
Proszę. A przepraszam, co to jest?
Pani Marzeno, to jest moja prośba od państwa.
Ale przecież to jest... Yy...
Króliczek!
Tak, to jest króliczek George Junior.
A mogę zobaczyć?
Nie, teraz zasnął i śpi.
Śpi?
Tak, pani Marzeno, on zawsze popołudniami śpi.
Dziwne, nasz króliczek też ten biały ma na imię George.
Idealnie, mam nadzieję, że się zaprzyjaźnią.
Zaprzyjaźnią się.
Tak, i to jest właśnie moja prośba, pani Marzenko. Czy mogliby państwo zaopiekować się George'em Juniorem na czas naszej nieobecności?
Oj, powiem panu, że może być różnie.
Dlaczego?
Różnie to bywa, króliczki nie zawsze przyjaźnią się od początku.
No wie pan, nasze króliczki prawie rok się zaprzyjaźniały.
A do tego czasu, powiem panu, różnie bywało.
No i co teraz?
Szczerze powiem...
Warto się nad tym zastanowić.
Pani Marzeno, to co my w takim razie mamy teraz z żoną zrobić?
No może państwo zostawicie króliczka w domu?
A my będziemy do niego chodzić dwa razy dziennie. Będziemy go karmić, puszczać, żeby sobie pokicał.
No to mam teraz problem.
Ależ skąd zaopiekujemy się George'em Juniorem?
Pewnie, niech się pan nie przejmuje.
No dobrze, w takim razie bardzo się cieszę. Oj, ojej, chyba się obudził. Poczekać proszę chwileczkę, chwileczkę. Oj, no, oj, oj, oj. O nie, śpi jedna. <laughs>
No, nie ma problemu.
Pani Marzeno, panie Marku, Michasiu, zatem zróbmy tak, jak państwo mówicie. Czyli ja przygotuję króliczka w domu, dobrze? Wszystko mu tam tak jak trzeba zrobię, a państwo będziecie do niego chodzić, wypuszczać go, karmić, dobrze?
No idealnie.
Świetnie, pani Marzeno, zatem ja idę się pakować, bo jutro wyjeżdżamy, dobrze?
Tylko nam proszę wszystko przygotować.
Oczywiście wszystko będzie w jednym miejscu. O, pani Marzeno. George Junior nie lubi, jak się na niego patrzy w czasie snu.
A.
Dziwny ten junior.
Dziwny, nie dziwny, pani Marzenko, zatem do zobaczenia.
To do widzenia, do widzenia. To jak zwykle pana odprowadzę.
Dobra.
Do widzenia, do zobaczenia, Jojo.
Do widzenia, do widzenia, panie Marku. O, George Junior, pani Marzenko. Taki śpioch z niego.
A tak, już wiem, wiem.
Do zobaczenia, pani Marzenko.
Tak, do widzenia, do widzenia. I co wy o tym powiecie?
Dziwnie to wszystko wygląda.
Od kiedy królik śpi po południu?
Mówię wam, to jest niezła ściema. Ten królik jakoś dziwnie wyglądał. A wy co o tym sądzicie?
Hmm?
To dajcie znać w komentarzach.
Ale czemu dziwnie wyglądał?
<laughs> Dali się nabrać. Chodź tu, mój ty George'usiu juniorze. Tiririri, maskotka. No ale co tam? Ważne, że się udało, tylko żeby nikt im tego nie wypaplał znowu. Pewnie liczą, że dam im klucze do swojego mieszkania i odkryją sekret. Ale nie, nie będzie tak dobrze. Ale ciii, nie wolno im mówić nic. O, a gdzie są klucze? <gasps> Klucze od nich zostawiłem.
To to, to może jutro nagramy ten room tour.
Nie ma problemu.
Bo dzisiaj tylko czekać, aż nam coś znowu przeszkodzi. To na dzisiaj to już tyle. Zostawcie łapki w górę. No i co do następnego odcinka, to na razie. Pa! A co wy sądzicie o tym króliku? To dajcie znać w komentarzach.